Cześć, Bartek Urban, zapraszam do testu Skody Superb Combi. Superb w nadwoziu Liftback już był na moim kanale i teraz link do niego macie w prawym górnym rogu. Więc teraz przyszła pora na bardziej praktyczne nadwozie, czyli kombi. A jak kombi, to duży bagażnik, ale zanim o nim, to chwilę porozmawiajmy o wyglądzie. To jest czwarta generacja Skody Superb, która jest oferowana od zeszłego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i która przeszła szereg zmian względem poprzednika. Nie są one mocne, ale jednak różnice są widoczne. Z przodu, jak widzicie, jest nieco inny kształt grilla oraz świateł, a także jest przemodelowany przedni zderzak. Dużo więcej dzieje się z tyłu, bo tutaj linia świateł jest nieco wyżej, te są mniejsze oraz cały tyłek jest jakby delikatniejszy. W ogóle całe auto jest takie delikatniejsze, poprzednia generacja była agresywniejsza, miała więcej charakteru, a ta teraz jest taka bardziej nijaka i w kombi wygląda jak Opel Insignia. Kombi, podobnie jak i liftback, też wyglądają, jakby miały nieco podniesione zawieszenie, ale to raczej złudzenie, bo według danych producenta prześwit jest teraz wyższy o dwa milimetry i wynosi równe czternaście centymetrów, a było trzynaście przecinek osiem, a to raczej ciężko dostrzec. Pozostałe wymiary też są bardzo zbliżone i długość nowego Superba kombi to cztery metry dziewięćdziesiąt dwa centymetry, szerokość to metr osiemdziesiąt pięć, a wysokość metr czterdzieści osiem. Rozstaw osi to dwa metry osiemdziesiąt cztery centymetry. To naprawdę duży samochód. Poprzednik był o cztery centymetry krótszy, pięć milimetrów niższy, ale i półtora centymetra szerszy. Rozstaw osi jest ten sam. Zresztą, jak widzicie, nowy Superb jest dłuższy, bo ma przód dłuższy o cztery i pół centymetra. Kolejna rzecz, jaką widać, to długość bagażnika, która wzrosła o półtora centymetra, a sama przestrzeń wzrosła o kolejne trzydzieści litrów, co daje nam łącznie rekordowe w tej klasie sześćset dziewięćdziesiąt litrów. Kawał jaskini. Zanim pokażę Wam kufer w środku, to chciałem przedstawić sponsora dzisiejszego odcinka. Myślisz o zakupie używanego samochodu, ale nie jesteś pewien jego historii? Zanim więc się zdecydujesz, to sprawdź CarVertical, firmę specjalizującą się w szczegółowych raportach historii pojazdu, które mogą uchronić Cię przed kosztowną niespodzianką. Przykładowo, chcesz kupić używaną Skodę Superb, która na zdjęciach wygląda świetnie. Jednak kiedyś mogła wyglądać zupełnie inaczej i już nie tak dobrze. Wejdź na CarVertical, wprowadź numer V I N i sprawdź historię samochodu. Poza uszkodzeniami w raporcie są też informacje o przebiegu, ewentualnych kradzieżach i nie tylko. Na hasło Autowizja jest trzydzieści procent rabatu na raport. Link w opisie. Sprawdź i upewnij się, że Twoje przyszłe auto nie będzie skrywało tajemnic. I teraz wracamy do kufra. I tak, Superb Combi ma sześćset dziewięćdziesiąt litrów, a raczej może mieć, bo w testowanej wersji pojemność to pięćset dziesięć litrów, bo ja do testów mam wersję P H E V, czyli hybrydę typu plug-in. I tu pod podłogą są baterie, które zabierają sporo bagażnika. To znaczy pięćset dziesięć litrów to nadal bardzo dużo, ale sześćset dziewięćdziesiąt to znacznie więcej.
Jak widzicie, pod podłogą są elementy hybrydy, które zabierają tą przestrzeń. I tak miło, że nadal tutaj są jakieś schowki, czy tam małe przegródki, ale jak chcecie większy bagażnik, to musicie wybrać inną wersję silnikową. Każda wersja silnikowa ma za to te sprytne rozwiązania, jak na przykład rozkładane narzepy mocowania, żeby bagaż się nie przemieszczał, są też haczyki na zakupy, gniazdo pod zapalniczkę, które ciężko się otwiera, czy na przykład z tego poziomu możemy położyć oparcia tylnej kanapy. Po złożeniu podłoga nie jest idealnie płaska, ale też nie jest źle. Wskakujemy więc na tył, gdzie z pewnością nie jest źle. Superb od zawsze był autem, którego największą zaletą była przestrzeń w kabinie i to się nie zmieniło. Ba, według grafik, które już wcześniej Wam pokazywałem, teraz jest nawet delikatnie więcej miejsca na głowę, gdzie z tyłu jest dodatkowe osiem, a z przodu siedem milimetrów na głowę. Niby mało, ale czasem to dużo. Na nogi miejsca jest mnóstwo, no jest tak daleko, że nie dosięgnę bez odrywania pleców fotela z przodu. Na głowę też jest sporo, a mam sto osiemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu. Jest podłokietnik z miejscami na napoje i przejściem do bagażnika, są gazetowniki, oddzielne nawiewy, strefa klimatyzacji czy złącza. No jest tu wygodnie i nieco plastikowo. W takim razie wskakujemy na przód, gdzie jedną z zalet nad poprzednim Superbem są nowe fotele. Te są dużo wygodniejsze niż w poprzedniku, a to się ceni. Fotel łatwo ustawić i mamy naprawdę dobrą widoczność jak na kombi. Są niestety minusy, jakim jest na pewno brak regulowanego podłokietnika, a w poprzedniej generacji to było. Zresztą to nie jest jedyna rzecz, jaką miała poprzednia generacja, ale do tego będę jeszcze wracał. Teraz pora na deskę rozdzielczą, bo tutaj zaszły duże zmiany. Duże, jak ten duży ekran od multimediów zamontowany na górze, a wcześniej był wkomponowany. Chociaż mnie najbardziej denerwowały zegary cyfrowe, które są fatalnie wkomponowane. No to wygląda, jakby ktoś na ostatnią chwilę sobie przypomniał, że mają być cyfrowe i po prostu wkleił je na te zwykłe, kompletnie nie patrząc, że tutaj nie pasują. No wygląda to źle. Tyle dobrego, że same zegary mają zwykłe motywy i działają naprawdę dobrze. Zresztą równie dobrze działa ekran od multimediów i co ważne, nie sypie błędami. Poważnie, ekran naprawdę działa szybko i jest intuicyjny. Jest też oczywiście za duży, ale taką dzisiaj mamy modę.
Dobrze, że Skoda nie poszła za modą z klimatyzacją na ekranie, bo te pokrętła się naprawdę sprawdzają. Są one wielofunkcyjne i jest to dużo lepsze rozwiązanie niż smyranie po ekranie. Najlepszy oczywiście byłby oddzielny panel, no ale jak tego się nie da, to to jest naprawdę wystarczające. Niewygodne za to są wycieraczki, które wylądowały po lewej stronie na tej samej wajchie, która służy też od kierunkowskazów. To się naprawdę źle używa, a dlatego tak zrobiono, bo drążek zmiany biegów jest teraz za kierownicą po prawej stronie i jest on chyba zapożyczony z aut elektrycznych z grupy Waga. Biegi za kierownicą są wygodne, ale taki sposób obsługi wycieraczek już nie. Coś za coś. Kierownica ma wygodne przyciski i pokrętła i ja też mam starą kierownicę, bo roczniki nowsze mają już napis Skoda zamiast emblematu na kierownicy, tak jak w tym testowanym egzemplarzu. Dobra, to pora na materiały i spasowanie. Tu jest tak średnio, żeby nie powiedzieć kiepsko. Coś tam skrzypi i są słabe materiały. O ile spasowanie może jeszcze by się wybroniło, bo podczas jazdy jest cisza, tak już materiały to moim zdaniem regres w porównaniu do poprzednika. Czuć, że są tańsze i gorsze. No i jest trochę piano black na środku. Pochwalić za to muszę, to wykończenie materiałowe, to takie szare, które wylądowało na drzwiach i na fotelach, jest naprawdę ładne i dobrze się prezentuje. Dobrze się prezentują, klasycznie jak to w Skodzie, wszystkie mądre rozwiązania, tak zwane simply clever, jak na przykład parasol w drzwiach, skrobaczka do szyb we wlewie baku, miejsce na bilet parkingowy czy rozkładany lejek do płynu do spryskiwaczy. To zawsze Skoda miała super. Chociaż w wersji testowanej, czyli tej P H E V, problem ze skrobaczką jest taki, że i tak trzeba otworzyć auto, otworzyć drzwi, przycisnąć otwieranie klapki i dopiero teraz się dostaniemy do tej skrobaczki. Ale to ma tylko wersja P H E V. Wszystkie nowe Superby za to nie mają schowka na okulary na dachu oraz schowka po lewej stronie od kierownicy. A w poprzednim Superbie takie schowki były.
Dobra, to zaglądamy pod maskę. A tutaj, tak jak mówiłem, mam wersję P H E V, czyli silnik jeden pięć T S I, a w poprzedniku było jeden cztery T S I. I teraz mamy sto pięćdziesiąt koni, które połączono z silnikiem elektrycznym i razem mamy dwieście cztery konie. dwieście cztery konie, napęd na przód i automatyczną dwusprzęgłową skrzynię o sześciu przełożeniach. Tak, hybrydy mają sześć, a zwykłe wersje siedem biegów. Katalogowo powinna być setka po osiem przecinek jeden sekundy, a prędkość maksymalna to dwieście dwadzieścia kilometrów na godzinę. Pora sprawdzić przyspieszenie. Wynik to siedem przecinek siedem sekundy, czyli nawet lepiej niż deklaruje producent. Powtórzyłem test, jak już nie było prądu i czas to siedem przecinek osiem sekundy, więc można powiedzieć, że to jest to samo. Sprawdziłem też przyspieszenie od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu i z prądem i bez, i kolejno było to trzynaście przecinek jeden oraz trzynaście przecinek dwa sekundy. Czyli wygląda na to, że prąd nie zabiera nam mocy, chociaż jak nie ma prądu, to czujemy, jakby auto było delikatnie słabsze, ale może to efekt placebo. Zrobiłem też pomiar do setki na samym prądzie i oto rezultat. dwanaście przecinek dziewięć sekundy i to z uślizgiem kół. Całkiem sprawnie auto jedzie na samym prądzie. Co więcej, auto ma niezłą reakcję na gaz, mam wrażenie, że lepszą niż w benzynie czy dieslu. Zresztą zobaczcie sami.
Wciskam gaz.
Prawda, że nieźle? Nawet na samym prądzie można ładnie przyspieszyć bez konieczności odpalania silnika spalinowego. Zresztą bateria jest tutaj bardzo duża, bo ma pojemność ponad dwudziestu pięciu kilowatogodzin, a to starcza przejechanie nawet i ponad stu kilometrów w mieście. Przy stu czterdziestu udało mi się zrobić ponad pięćdziesiąt pięć kilometrów, co też uważam za niezły wynik. Jadąc siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt zrobimy też ponad sto kilometrów, czyli też nieźle. Zresztą, jak się rozładuje bateria, to nadal jest nieźle i w mieście robiłem wyniki na poziomie pięć i pół litra, a na trasie przy stu dwudziestu było to siedem i pół, a przy stu czterdziestu osiem przecinek sześć. Nie jest najgorzej jak na benzynowe jeden pięć, które musi wozić dodatkowe dwieście siedemdziesiąt kilogramów, bo tyle jest różnicy pomiędzy wersją jeden pięć T S I a jeden pięć T S I P H E V, czyli tą wersją I V. Testowane kombi waży minimum tysiąc osiemset pięćdziesiąt trzy kilogramy, wliczając w to kierowca siedemdziesiąt pięć kilogramów. Jest ciężki. Ciężki i ma mały bak paliwa, bo czterdzieści pięć litrów zamiast sześćdziesięciu sześciu, jak to ma miejsce w zwykłych benzynach i dieslach. Czyli klasycznie P H E V ma więcej wad niż zalet, bo mamy mniejszy bak paliwa, auto jest cięższe, ma mniejszy bagażnik, więcej kosztuje i gorzej się prowadzi. Plusem jest jazda w ciszy i oszczędności, bo jednak prąd w domu jest nieco tańszy niż tankowanie paliwa i przejechanie stu kilometrów na samym prądzie będzie nas kosztowało około dziewiętnastu złotych przy założeniu, że jedna kilowatogodzina kosztuje osiemdziesiąt groszy. A dziewiętnaście złotych to około trzy przecinek trzy litra paliwa, a tyle to żadne tak duże auto nam nie spali, nawet najbardziej oszczędne hybrydy. Plusem jest też możliwość ładowania D C, czyli szybkiego ładowania do prędkości do pięćdziesięciu kilowatów. Z tym, że na takich szybkich ładowarkach jedna kilowatogodzina kosztuje zazwyczaj złoty pięćdziesiąt, a nawet i czasem trzy złote, a wtedy to się już nie opłaca. Opłaca się tylko w domu. Na szczęście Superb Combi ma też inne silniki, jak właśnie jeden pięć T S I sto pięćdziesiąt koni benzynę, dwa zero T S I benzynę dwieście cztery konie, dwa zero T S I dwieście sześćdziesiąt pięć koni benzynę, czy diesle dwa zero T D I o mocy stu pięćdziesięciu lub stu dziewięćdziesięciu trzech koni. Mamy napędy na przód lub na cztery koła oraz każda wersja ma już automat i każdy silnik ma cztery cylindry. Jak widzicie, jest wybór pomiędzy zwykłymi silnikami i to jest duży plus. Minusem jest zawieszenie D C C, które mi w wersji liftback hałasowało, ale tutaj takiego problemu nie miałem, bo auto już nie było w nie wyposażone. Było klasyczne zawieszenie, które nie hałasuje aż tak bardzo jak D C C. Podobno problem z D C C został już rozwiązany, aczkolwiek po komentarzach czytając nie u każdego. Komfort podróżowania w nowym Superbie, moim zdaniem ze zwykłym zawieszeniem jest bardzo dobry, chociaż Superb nie jest jakoś wybitnie wyciszony, mam wrażenie, że jest podobnie jak było w poprzedniej generacji. Zresztą prowadzenie też jest bardzo podobne, chociaż w testowanej wersji czuć było większą masę i delikatnie inne zachowanie na drodze. Ale tak jak mówię, mamy tutaj ponad dwieście siedemdziesiąt kilogramów nadwagi. I tutaj też mamy dopłatę do wersji P H E V. W ogóle wersja liftback versus wersja kombi to jest zawsze siedem tysięcy złotych różnicy na korzyść liftbacka z każdą wersją silnikową i z każdym wyposażeniem. I tak podstawowy Superb Combi jeden pięć T S I sto pięćdziesiąt koni, przód napęd kosztuje sto sześćdziesiąt trzy tysiące złotych. Mocniejsza benzyna dwa zero T S I dwieście cztery konie, przód napęd to sto siedemdziesiąt dwa tysiące złotych, a najmocniejsza dwustusześćdziesięciopięciokonna, ta która już ma zawsze cztery na cztery, to dwieście trzynaście tysięcy złotych, ale jest też od razu z wyższym wyposażeniem. Diesel słabszy sto pięćdziesiąt koni z napędem naprzód kosztuje sto siedemdziesiąt osiem tysięcy złotych, a z napędem cztery na cztery i mocą stu dziewięćdziesięciu trzech koni sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych.
Testowana hybryda plug-in kosztuje minimum dwieście dziewięć tysięcy złotych, czyli jest o dwadzieścia sześć tysięcy złotych droższa niż wariant jeden pięć T S I sto pięćdziesiąt koni lub osiemnaście tysięcy złotych droższa niż dwa zero T S I dwieście cztery konie. osiemnaście tysięcy złotych to naprawdę sporo paliwa, więc zanim to się zwróci, to trzeba przejechać pewnie kilka dobrych lat. Aha, i testowany egzemplarz miał dodatki za piętnaście tysięcy złotych, więc jego cena końcowa to dwieście dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Największy konkurent dla Superba Kombi i w zasadzie jeden z nielicznych, jakie zostały na polskim rynku, to jest Volkswagen Passat, który jest mechanicznym bratem bliźniakiem Superba. Zresztą wizualnym to trochę też. Passat na przykład nie ma pokręteł do klimy w kabinie, ale ma delikatnie lepsze materiały. Passat też jest droższy, chociaż jak widzicie, teraz są na niego duże rabaty i podobno Volkswagen ma nieco lepsze finansowanie niż Skoda, ale to musicie sami sprawdzić. A ja teraz podsumuję Skodę Superb Combi. Superb Combi to marzenie niejednej rodziny i wcale mnie to nie dziwi. To auto w teorii wydaje się idealnie. Wielkie, pakowne, ładne, dobrze wyposażone, ma dużą gamę silnikową i te jednostki są normalne oraz można mieć napęd na cztery koła i automat. Jeszcze większym marzeniem jest pewnie Kodiaq, czyli można by powiedzieć terenowa wersja Superba, chociaż moim zdaniem Kombi jest lepsze od suwa pod niemal każdym względem. Mniej pali, lepsze osiągi, lepiej się prowadzi i jest tańsze. Przewaga suwa to lepsze wsiadanie, wygodniejsze i prześwit, jeśli go faktycznie potrzebujemy. A nowy Superb Combi to poprawne auto, ale poprzedni był niestety lepszy. Lepsze materiały, więcej schowków, regulowany podłokietnik i nieco bardziej agresywna sylwetka. Nowy Superb jest za to bezpieczniejszy, ma dużo lepsze fotele oraz opcjonalne światła matrycowe L E D, które naprawdę dają radę. Cześć!